Cześć, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars. Rzadko gram w tą gierkę, ale czasami sobie jak się nudzę gram. Dzisiaj spróbujemy wbić Nitę na dziesiątą rangę. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodoba, więc zostaw łapkę w górę. No, a my zobaczmy jeszcze, jakie misje mamy. Dobra, spróbujmy je zrobić. Nita, brakuje mi bardzo malutko pucharków, żeby wbić ją na dziesiątą rangę. Może jeszcze Barleya wbijemy. No, a więc zaczynajmy. Nie zapomnij zostawić subika. A ja zaczynam grać. Dobra. Mm, grajmy sobie tutaj szybciutko. Mam nadzieję, że sprawnie nam to pójdzie. Eee, no, także zobaczmy sobie jeszcze tutaj cyk, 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 idziemy. Tutaj ktoś jest w tych krzakach? Nie, to jest Jackie, ale Jackie jest... Jackie jest na taką odległość i skorzystajmy. Dobra, super. Mam Cuba, a ona ma bardzo mało y, H P. Ale ją sobie odpuścimy. Będziemy zbierać dalej cuby. Tu jest bardzo duży skrzynek, ale boję się, że ktoś będzie w tych krzakach. Dobra, tam jest ta Rosa, więc sobie będę tylko tak ja obijał. Dobra, wezmę troszkę cubów, obiłem ją, super. I znowu korzystamy. I znowu, znowu to robimy i znowu Bull ma mało H P. Nie wiem, czemu miałem laga, przecież w niego strzeliłem, nawet mi się zaliczyło. On ma bardzo malutko, ale mój niedźwiedź i ja jesteśmy za wolni i teraz uda nam się. Dobra, super. Podleczę się tylko troszkę i idziemy. Idziemy. Gdzie ona jest? Albo on. To jest Bull. Dobra. Na blisko on ma przewagę, ale my mamy jedenaście cubów aż. Także misiek i on będzie auto-aimił tego miśka. A ten misiek mu zada mega dużo obrażeń. I teraz my tylko na raz i super. Dobra. Wygrana gierka. Plus dziesięć pucharków. Super. O, dobra. Wystarczy, że wygramy jeszcze tylko jedną gierkę i od razu misję spełnimy. No, yy, możemy jeszcze nie możemy niestety. Jednak po tam następnej gierce mam nadzieję, że już będziemy mogli otworzyć tą skrzyneczkę. Lub co to tam jest. Dobra, mamy skrzynkę. Ja lubię to miejsce bardzo. Tam jest Brock i on może mi na daleko coś zadać. Ale nie musi. Dobra. Idziemy do niego, idziemy do niego. Szybciutko.
Dobra, my sobie weźmiemy te cuby. I teraz jego, jego, szybko, szybko, szybko. Jeszcze raz. Dobra. Auto aimem, ale jakoś się udało. Tam jest jeszcze Nita, która będzie chciała mi dojechać chyba. Nie, my ją zabijamy. Mamy plus trzy cuby. I teraz tego Poco albo tą Nitę. Tą Nitę też zabijamy. Szybko, szybko. Raz, dwa, trzy. Trzy. Dobra, git. Teraz na tego Poco dajemy miśka. Szybko, szybko, szybko. Super, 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 super. Mamy showdowna i to jest chyba jakaś postać na blisko. To jest Shelly albo Bull chyba. Nie. Co to jest? El Primo? Tak, to jest El Primo. I on ma na blisko mega przewagę, ale my... Ale ja mam już pomysł. Dajemy, patrzcie, tutaj misiek. I my idziemy. Raz. Szybko. No na strzała jest, na strzała. Dobra, jest git. Jest git. I znowu wygraliśmy i spełniliśmy misję. Jeszcze tylko siedem pucharków. No, a teraz czas otworzyć to, co tam jest na dwudziestym czwartym levelu. No dobra, super.
Oh no no.
Sorry, byczku, nie gram, nie gram teraz, nie. Jedziemy. siedem pucharków, musimy to wbić. Musimy to wbić. Oj, coś ścina troszkę. Ale dobra, jedziemy, jedziemy. Skrzyneczka szybko. Szybko, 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 szybko. Git. No i idziemy. Szkoda, że nie mamy towarzyszy. Oj, no takiego towarzysza to ja nie chciałem. I ona mi będzie zadawała mega dużo obrażeń. Właśnie. Jeszcze Jean. I ona nas zabije. Aj, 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 aj. No szkoda, tym razem się nie udało, ale mam nadzieję, że jakoś to ugramy. Mam nadzieję, że będzie ta ranga. Oby tak było. Oby tak było. Oj, nie mamy żadnej skrzynki i to jest troszkę problem, ale dlaczego ja mam takie lagi? Dobra, mamy problem, bo nie mam skrzynki. Dobra, jest pierwsza. Mm, jest pierwsza skrzynka i El Primo do nas idzie, on będzie chciał nas zabić chyba. Ale nie, nie, nie. Yy, my go pokonamy. Albo pokonamy jeszcze tą Nitę. No, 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 szybko, szybko. No jeszcze raz. Dobra. Do tego El Primo bym chciał pójść. I to się udaje, misiek. Dawaj, on auto aimi. Dobra, szybko, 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 szybko. No, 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 no. Raz, dwa, jest! Czwarte miejsce mamy. Aj, dobra, mamy czwarte miejsce, więc spoko. Zawsze to jest spoko.
Także...
Nope.
No sorry, nie gram teraz. Dobra, ja chyba będę musiał na odcinek dawać nie przeszkadzać. Ale dobra. Mm, oby teraz się udało, bo teraz brakuje nam bardzo mało pucharków. Bardzo mało. Dlatego szybko musimy to da- musimy dać sobie wszystko teraz. Jak to nam się nie uda, to będzie naprawdę mega będę smutny. Ale to nam się uda. Dobra, tam jest szelka. I ona mi może coś zrobić, ale... Dobra, dobra, jest super. Jest super. Dobra, bo ona... Ona jest na dwa strzały. Na trzy strzały. Tylko że ja jej nie trafiam. Dobra, jest na strzała. Totalnie na strzała. Ale dobra, odpuszczę sobie tego bula. Niech on auto aimi. I teraz daję, daję, z miśkiem, z miśkiem, z miśkiem. Dobra, jest git? Jest git czy nie? Nie, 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 nie. Ale szóste miejsce, chyba plus jeden. Tak, jest plus jeden. Dwa pucharki mnie dzielą od tego. Dwa pucharki. Ale dobra. Zapraszam do teamu Ponczuszki oczywiście. Jedyne co to kulturka na czacie i aktywność. No, yy, szukamy członków, chcemy wbić jakieś top coś. A, jeżeli chcecie, mogę zrobić jakiś film, gdzie wbiję postacie na y, jakąś rangę. Na przykład mogę wbić El Primo na piętnastą albo Shelly na dwudziestą. Shelly na dwudziestą to już byłby taki dłuższy film, ze względu na to, że mam ją dopiero na szesnastej, yy, piętnastej randze, ale teraz zabiję mnie. On mnie pokona, on mnie pokona. On mnie nie pokonuje! Zabiją mnie! Ech, pół serwera na mnie. No dobra, czasem tak jest. Jedziemy do yy, zadymka. Zadymka, bo solo już coś nie idzie. Gramy zadymkę. Kogo mamy? Tara i Bo. Oni mają Barleya, też Nitę i El Primo, więc teoretycznie mają przewagę. Ja zabiję ich. Zabiłem ich. Nie, nie zabiłem. Zabiłem. Dobra, i teraz tylko biegnę.
Bo mój misiek tego El Primo yy, przytrzymał. Biegnę i kopię. I mamy! Jest super! Dobra, jest jeden. Czuję, że to będzie ten meczyk. Dobra, jest git. Zabili, znowu zabili. Znowu zabili. Ja tutaj pokonuję. Żeby tylko ten misiek mnie nie zabił, bo wtedy będzie przypał. Ale lecę teraz sam. Szkoda, że El Primo albo Bula nie mam, bo tak to bym mógł sobie kopnąć. I pójść jeszcze raz. A teraz wystarczy, że ja tylko będę biegł. No nie, nie wystarczy, że będę biegł. Dobra. Moi drodzy, tym samym Nita na dziesiątej randze. I mamy Star Pointsy. Najprawdopodobniej też będzie odcinek, jak będę otwierał Megaboxa. Właśnie z tych Star Pointsów. Yy, bo muszę wbić chyba dwie... No, koniec jest za trzy sezony, więc muszę wbić jeszcze tylko cztery postacie na tą dziesiątą rangę, albo kogoś wbić na piętnastą. Ale chyba zrobię tak, że wbiję El Primo na piętnastą i yy, te dwie postacie wbiję. Albo trzy. No, a tym samym zagrajmy sobie też Barleya, może troszkę na nim nabijemy puszek. Może spróbujemy nawet yy, na tym duo zrobić yy, zrobić dziesiątą rangę dzisiaj, ale raczej nie, bo już ten odcinek dużo trwa, a wam by pewnie się nie chciało oglądać. Ale to nic, yy, gramy, gramy, dajemy z siebie wszystko jak zawsze. Tak samo jak na boisku piłkę, tak tutaj. Dobra, jest super, bo obiłem. Zabiję go, zabiję go, patrzcie. Zabiję go. Widzicie? I teraz tego Rico. Rico, Rico, Rico. Zabiję? Czy on zabił? Ja zabiłem. Ja zabiłem. Sztos. Teraz ten Daryl. Daryl ma totalne zero. Ja go muszę zabić. Wszedł w moje. Ale nie dostał. Dobra. Patrzcie. Zabity, zabity. Super. Dobra. Y, ultem? Nie, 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 nie będę ultem. Ale dobra, jest git. Dobra, mamy kolejny cube. Nie wiem, czego podnosić. Podniosę go. Yy, teraz Karla. On wszedł w moje. Jest git. Dobra, i teraz mamy ile? dziesięć? jedenaście, dwanaście cubów aż. A tutaj jest na zero. Są na zero teamek chyba. Znaczy jeden, jedna osoba jest na zero, to wiem. Jest yy, Jackie na trzech. Dobra, niech będzie ult. No i super. Widzicie? Kolejny raz mamy zwycięstwo w tym odcinku. I mamy. Świetnie. Jest. Dla mnie jest super. Yy, zaraz będzie tysiąc dziewięćset puszek, więc spoko, bo gram jakieś półtora tygodnia, może dwa. I idzie naprawdę super według mnie.
Dobra. Yy, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Nita jest. Ona jest Sawkiem. Tak, to jest Sawk. Moi drodzy, gram solo na duo w dwa tysiące dwudziestym w Brawl Starsie. Zabiłem już. Żeby ona mnie nie zabiła. Zabije? Zabiję ją. Patrzcie. No nie, ale dobra, mamy trzy kuby. To jest bot na pewno. Dobra, nie, nie trafiam. Czemu ja w niego nie trafię tak? O. Cyk, jest. Dawaj, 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 dawaj. Udało się. Uda się, uda się, uda się. Zabiłem. Git. No nie zostawię mu tych cubów, bo przecież to jest i tak bot. Więc dobra, dobra. Mam! Mamy showdowna. To jest spoko. Na ilu? Na mega dużo. Czemu ja do niego idę? Co ja robię? Ja nie trafiłem. Jezus. Co ja zrobiłem? No czemu to jest Sawk? Jak my to przez niego przegramy? No tak, przegramy. W sumie ja przegram. Znaczy on też, ale... Dobra. Odrodziłem się. Czemu ja do niego... A w sumie i tak nie ma na mapie cubów. To bym Colta tego zabił, bo ten Colt... Zabiję go. Zabity. Dobra, teraz... Zabiję. No nie. Niech ona go zabije. No co ona zrobiła? Gość ma totalnie najgorszy internet na świecie. No i czemu ty się smucisz? No przecież... Moi drodzy, ja nie wytrzymam. Zabiliśmy znowu i on nas zabije. No nie. Trudno, i tak jest duża ranga dosyć. I tak jest dosyć duża ranga. Znaczy duża, no. Dla mnie, bo ja jestem początkującym. Ale dobra, jest git, jest git. Dobra, duo i teraz oby to nie był A F K, to nie jest A F K, to jest Carl. Jest spoko. No, dobra. Ym... Idziemy, idziemy. Sprawdźmy sobie te krzaczki. Chyba wezmę te skrzyneczki. Dobra, wezmę je. To spoko, przez którego wcześniej przegraliśmy. Ale dobra, mm, to jest El Primo też. On będzie chciał mnie chyba pyknąć i mnie pyknął. Ale jego mocniej. Ale co z tego, że jego mocniej, jak on ma więcej życia. Dobra, Barleya zabiję. Nie zabiłem go. Jak ja go nie zabiłem? Dobra, zabił. Oby tego Barleya zabił. Dobra, jest lepszy niż tamta Nita. Pomijam to, że mi zabrał cuby.
No ale dobra. A, jeżeli chcecie jakąś inną gierkę, możecie pisać śmiało w komentarzu. Więc dobra. Mam cuby. Tam jest ból. Ja bym... On się zabije? Tak, zabił się. Jest... Yy, ta. Rosa. Zabiliśmy ją. Ale sztos. Ej, ten Karl jest spoko. Dobra, mamy to. Więc, yy, no, jest ósma ranga. Są cele spełnione. Niestety nie ma otworzenia. Trudno. Zobaczmy sobie na zadymiarzu, może coś powija, albo nie, bo w sumie nie. Wojtek gra. Spoko. Pa, pa, pa.